Postanowiliśmy przewietrzyć umysły i naszą brykę, więc pojechaliśmy na naszą tajną lokalizację.
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la.
Niestety pogoda nas trochę oszukała i zamiast słońca to nie mamy słońca, tylko gdzieś tam za chmurami jest. Ale mamy już ognicho. Piesek został ubrany w sweterek, więc nie umie chodzić. Powiedz piesku parę słów do kamery. Łapki odebrało, tak? Odebrało łapki. Nie wiesz, jak się chodzi w swetrze. Bardzo dziwne, ludzi nie ma. To jest podejrzane.
Ale są komary.
Ale wiecie co, są komary. Czy jakieś inne, ale sporo tego lata, naprawdę. Musieliśmy zamknąć drzwi, żeby nam do samochodu nie leciały. Generalnie chcieliśmy sobie popatrzeć, jak to wygląda jesienią. No ale wiadomo, wiecie, że te wszystkie kolory to są dopiero widoczne, jak jest słoneczko. A tu niestety słoneczka nie ma. Zaraz upitrasimy jakiś obiadzik i zobaczymy, co dalej. Kupiliśmy jakiegoś tam kurczaka, takiego już upieczonego, więc tylko go podgrzejemy na grillu. Mamy też kartofelki do ogniska, ale chyba... O, takie kury, kawałek, to noga kurza.
No ale o tutaj, o to, to jest Cooper. Oto.
Mini Cooper. No, taki obiadzik na łonie natury. Smakuje podwójnie. Motyla noga, mam takie rękawiczki, w których naprawiam auto. W większości przypadków jakieś takie roboty. No i sobie teraz przekładałem drewienko w tym ogniseczku. Okazało się, że mam tu dziurkę w paluszku. Nie wiem, czy widać tą dziurkę. Już mam poparzone dwa paluszki te. Przez te dziurki. Potrzebuję nowych rękawiczek. Ale wiecie co? Jest tak cicho, że uszy bolą. Obok naszego bloku jest budowa. Gdzieś za ścianą w innej klatce jest remont. To doskonale wiecie, jak to się objawia. A tutaj po prostu teraz przestało wiać. Jest tak cicho. Załatwiłem trochę chrustu, teraz muszę go porąbać. A nie wiem, czy to się uda. Zobaczcie, jaka skala chrustu, a skala siekierki. Chrust jest taki, siekierka jest taka. Ale to jest dobrze wysuszone drewienko, to może pójdzie. Huh, może i siekierka mała, ale chłop duży.
Wszystko pociachałem. Przestawiliśmy się w inne miejsce, żeby nam się bardziej podobało. Rozbijamy tutaj sobie obóz. Już mamy ognisko.
Ja jak zwykle przy garach.
Tak, jak cyganie, strawa i ognisko. Reszta jest nieważna. Przytargałem taką suszkę z lasu. A to dzięki temu, że kupiliśmy sobie w końcu taką piłę Fiskarsa rozsuwaną. Ale to nie.
Chłopcy zajmują się drewnem. Jest siedem stopni na zewnątrz. Zgadnijcie, kto będzie miał zapalenie płuc.
Nie ja.
Pepe ma sweterek, nie? Już dzwonić po karetkę?
Ustawiliśmy stolik do wieczerzy i tu dym zaczął na moje krzesełko cały czas. Heh. Niedobrze. Już prawie szesnasta w nocy, także trzeba coś zjeść. Jak widzicie, jesienne podróżowanie jest trochę bardziej skomplikowane aniżeli takie letnie, bo z reguły trzeba sobie zapewnić ciepełko. Znaczy można siedzieć w samochodzie. No Magda aktualnie jest w aucie, robi tam kawkę. Ogrzewanie chodzi praktycznie non-stop. No ale po co siedzieć w aucie, jeżeli no, mamy sześć stopni na zewnątrz, nie jest tak źle. Ptaszki ćwierkają. Ja jestem spocony po cięciu tą piłą. Ale że tej zarazy nie kupiliśmy dawno temu. Bardzo dawno, bardzo dawno temu chciałem tą piłę kupić. Kilka ładnych lat temu. I jakoś nie po drodze mi było. Teraz kupiłem i wiem, że to był błąd, że nie kupiłem jej od razu, bo tak fajnie tnie. Ona, e, akurat ten model S W siedemdziesiąt pięć bodajże, on jest w stanie ciąć e, pieńki tam F I dwadzieścia nawet. Także już kawałek jakiegoś tam pieńka można ciapnąć, e, a idzie momentalnie i bez jakiegoś tam większego wysiłku. Tylko ta piła działa odwrotnie, czyli to jest piła do ciągnięcia, ona tnie jak się ją ciągnie, a jak się popycha, to nie tnie, więc tak odwrotnie jak cała reszta pił, trzeba się przyzwyczaić, ale jak już się przyzwyczaimy, że ciągnąc dociskamy, to wtedy idzie momentalnie, po prostu jak brzytwa. Dzień dobry dnia kolejnego. Się nie wyspałem, bo słabo spałem, deszcz lał w nocy, a ja musiałem wyłączać ogrzewanie, bo było nam za gorąco i musiałem otwierać szyberdach w trakcie deszczu. Znaczy trochę go uchyliłem, żeby nam było trochę chłodniej. Teraz już Magda robi kawkę, a ja będę latał dronem. To znaczy dron będzie latał, nie ja.
Ten meters. Drone. Three, two, one.
I poleciał. Mam nadzieję, że wróci. Opuściłem, żeby wam pokazać tą miejscówkę. Tu ląduj. Siedzi piesek w sweterku. Co tam, piesku, tak zaglądasz? Pewnie chciałbyś tych naszych kanapek z pasztetem. Tak? Na pewno. Uhuhu. Poszedł pasztet do paśnika. <laughs> Pod ostatnim filmem było bardzo dużo zapytań na temat naszej moskitiery. Już wam pokazuję, co to jest. Ze względu na to, że na rynku nie ma takich moskitier dopasowanych do Volkswagena, mieliśmy taką inną moskitierę, którą mocowaliśmy tutaj do bagażnika na górze. Zaraz wam ją pokażę w filmie. I zobaczcie, tutaj macie naszą moskitierę, której używaliśmy chyba dwa sezony. Ona jest przypięta na rzepach do bagażnika dachowego. A stwierdziłem, że kupię taką uniwersalną do dużych busów i ją po prostu przerobię. Także przerobiłem, żeby pasowała idealnie do Volkswagena. I wygląda to tak. Cała moskitiera jest wsadzona tutaj za uszczelkę. Tu mamy zamki z obydwu stron. I ona jest zrolowana tutaj, może zostać na cały, na cały rok. Nie będzie w niczym przeszkadzała. Musiałem wszystko to przerobić, bo ta moskitiera po prostu była za duża. Trzeba to było wszystko tymi rączkami przerobić. Moskitierę trzeba docinać, aczkolwiek tutaj jeszcze, jeszcze tego nie dociąłem. Jak widzicie, taki naddatek, to trzeba docinać. To jest jakaś kordura, bo ona jest większa. Dzięki temu możemy sobie podczas wkładania pod uszczelkę ustawić, jak ma bardzo, jak bardzo ma być napięta ta moskitiera. I teraz zobaczcie, ona jest tutaj zrolowana, ma takie dwa, dwa wałki, które odpinamy. Tu mamy zamek, z tej strony mamy kolejny zamek i mamy zamek środkowy. Także moskitierka, jak widzicie, jest zamknięta, jest w miarę na, napięta. Tutaj na dole ma taki materiał, dzięki któremu łatwiej się roluje i trzyma się na górze.
Otwieramy ten jeden zamek i już w tym momencie spokojnie możemy wchodzić do samochodu, nie? Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Ona jest założona za uszczelkę. Bardzo estetycznie wygląda, superancko. Można naprawdę zostawić to na cały rok. Jak sami wiecie, taka moskitiera jest niezbędna, podróżując latem, żeby się zamknąć w aucie. My parę razy mieliśmy już taki Armagedon z tymi moskitami, z jakimiś komarami, że ten temat jest po prostu niezastąpiony. Kiedy szarańcza atakuje, wystarczy się schować do samochodu na pół godziny, później śmiało możemy wychodzić i dalej funkcjonować na zewnątrz. A ja będę miał kilka takich moskitier, bo czekam na dostawę. Będę te moskitiery przerabiał, także będę miał chyba pięć sztuk na sprzedaż. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do kontaktu. Cena będzie oscylowała w okolicach dwustu pięćdziesięciu złotych za moskitierę, którą sobie włożycie tutaj za uszczelkę i zapomnicie całkowicie o problemie z komarami. A wy tu dalej siedzicie? Tym miłym akcentem kończymy ten film. Zapraszamy na kolejny. Dzięki, że byliście w tym nudnym filmie z nami. Do zobaczenia w kolejnym.